Cześć kochani, jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w tunelu. Jest bardzo wcześnie rano, ale temperatura, przyznam, że jest bardzo wysoka. Wzięłam do domu termometry do umycia, także nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jaka temperatura w chwili obecnej jest w tunelu. Co się u nas dzieje? No troszkę rzeczy nas tu zaniepokoiło, mianowicie pojawiły się u nas mrówki. Jak widzicie, mamy rozkopane dołki. Eee, przysypałam takim preparatem na mrówki i widzę, że generalnie no już tych mrówek nie mamy. Eee, co się dzieje z sadzonkami, które mrówki zaatakują? Eee, zaczynają więdnąć. Cała łodyga jest pogryziona i trzeba naprawdę mocno uważać, żeby nam mrówki tej sadzonki nie zabiły. Ja już posadziłam sobie cukinię, posadziłam sobie dynię, posadziłam sobie melony, słoneczniki, ale jeszcze dużo rozsady przede mną. Natomiast dzisiejszy temat jest na temat pielęgnacji pomidorów. Jak widzicie, moje pomidory miewają się nawet, nawet fajnie. Są dość wysokie. Można zauważyć, że w niektórych pomidorach wytwarzają się już kwiatostany. Także za niedługo będziemy mieć kwiaty, za niedługo te pomidorki będą już powoli się zapylały. Będę zaraz otwierała tutaj tylnie drzwi, bo jest tu naprawdę taki upał, ale jednak noce są zimne. Tu jak zauważycie, już pierwszy kwiatuszek zaczyna się powoli rozwijać w pomidorze. Natomiast co zrobić, żeby nasze pomidory owocowały, a nie robiły się z nich wielkie krzaki? Ja kiedyś, jak zaczynałam swoją przygodę w ogóle z warzywami, to uważałam, że po prostu biorę sobie takiego pomidora, paprykę, dynię, cukinię czy jakieś inne rośliny, wsadzam w ziemię, to samo rośnie, ja zbieram w ogóle kilogramy owoców i jest cudownie. No niestety <laughs> nie wygląda to tak cudownie. Okazało się, że jednak są takie podstawowe czynności, które trzeba z rozsadą zrobić. W przeciwnym razie po prostu e, tych owoców będziemy mieć albo bardzo mało, albo nie będziemy mieć w ogóle. Bardzo ważną kwestią jest nawożenie. Pamiętajcie, że w chwili obecnej nawozimy sobie pomidory azotem. Azot powoduje, że te liście przepięknie przerastają. Jak się robią gdzieś jakieś przebarwienia żółtawe, nie przejmujcie się tym, nie ma na razie żadnej zarazy ziemniaczanej. Tego typu przebarwienia. Żadna choroba, po prostu listek był załamany, a później skropliła się na niego woda z tunelu. Jak widzicie, górnie, górne liście są bardzo duże, bardzo ładne, zielone. Po co dajemy azot? Azot powoduje, że przyrasta nam masa liści w naszych sadzonkach. Te sadzonki robią się bardziej zwarte, bardziej krępe, takie dobrze zbudowane, zaczynają wytwarzać przepiękne zielone liście, a liście w roślinie są po to ważne, ponieważ one prowadzą proces fotosyntezy, czyli pobierają sobie poprzez liście i wodę potrafią pobrać, jeżeli na przykład zraszacie rozsadę z zewnątrz. Ja nie mówię tylko o pomidorach, bo na przykład ja ogórki polewam po wierzchu. Jeżeli stosujecie jakieś opryski dolistne, to również przez liście one są absorbowane i nie tylko od dolnej strony, która lepiej absorbuje, tylko też od górnej. I jeżeli chodzi o liście, na przykład będzie miał nasz pomidor sucho, to te liście zaczną się zwijać ku dołowi, żeby ograniczyć tą powierzchnię, która jest narażona na działanie słońca, a w związku z tym na utratę wody.
E, więc dbamy o tą masę zieloną, która będzie bardzo ładnie przyrastała. Jeżeli będziemy widzieć, że nasze pomidory powoli za-, zaczynają wytwarzać pąki kwiatowe, przechodzimy na nawozy fosforowe. Ja jeszcze dodatkowo wzmacniam swoje rośliny wapniem i wapniem z mleka, podlewam również drożdżami. Natomiast wapń powoduje, że nasze rośliny nie mają suchej zgnilizny wierzchołkowej, jak możecie zauważyć czasem. Na końcu roślinki robi się takie czarna po prostu plamka, troszkę wyglądająca jak strup i zasusza się. To jest właśnie sucha zgnilizna wierzchołkowa. Ona nie przenosi się między roślinami z tego względu, że to nie jest choroba, która jest w wyniku, tak jak zaraza ziemniaczana, przenoszenia przez powietrze, tylko jest to choroba spowodowana brakiem wapnia w glebie, w związku z czym ta roślina po prostu w ten sposób odreagowuje. Natomiast co zrobić, żeby nasze sadzonki były piękne? Oczywiście nawożąc je no, nawozami azotowymi, a w większości takie nawozy są dostępne, można zauważyć, że pojawiają się tak zwane wilki. Co to jest wilk? Wilk to jest boczny przyrost, który wytwarzany jest między liściami roślin. Jak widać, mamy jeden wilk, mamy drugi wilk, tu już kolejne wilki zaczynają szaleć. Tu również są bardzo duże wilki. Natomiast jak to zrobić, żeby nasza roślina po prostu nie była jednym wielkim krzakiem, tylko żeby faktycznie miała owoce. No jak widać, psu temperatura pasuje. Jest mu chyba wystarczająco ciepło w tunelu, więc leży sobie na agrotkaninie i pilnuje pomidorów. E, bierzemy i obcinamy te wilki. Po prostu w łodydze ucinamy i urywamy. Ponieważ jeżeli nie utniemy tego kawałeczka rośliny, wówczas w tym miejscu powstanie kolejny pęd boczny, więc kolejny pęd do tego, żeby roślina wytwarzała nowy przyrost i nowe kwiatostany. Ucinamy wszystkie wilki w zależności ile będziecie chcieli. Ten liść też ucinam z tego względu, że on tak jest lekko pożółkły, a jest liściem dolnym, więc nie ma presji, żeby tego nie obcinać. Jeżeli nie poucinacie tego, to ja w tym momencie na przykład na tej sadzonce miałabym raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, plus siódmy, tu ósmy, tu już dziewiąty, dziewięć pędów. No nie prowadzimy pomidora na dziewięć pędów, tym bardziej wielkoowocowego, a to jest odmiana ananas noir, to jest odmiana francuska pomidora. Przepiękne, duże, takie mięsiste pomidory bewsztykowe. E, Więc te wilki usuwamy. Ja pomidory wielkoowocowe prowadzę na jeden bądź na dwa pędy. Na więcej pędów prowadzę sobie pomidory koktajlowe. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby prowadzić na jeden pęd, no to usuwacie wszystkie wilki boczne. Nie przejmujcie się tym, że na przykład w tym miejscu już widać jakieś kwiatostany i tu również są kwiatostany, czyli ja będę miała w tym momencie dwa pędy. E, zawsze możecie taki kwiatostan usunąć. Jeżeli będziecie mieć za dużo tej masy zielonej w pomidorze, wówczas ona po prostu, ta roślinka się będzie wysiłkowała na listki a nie na to, żeby wytwarzać owoce. A chyba zależy nam na tym, żeby zjeść pomidory, a nie liście z pomidorów. Także jak widzicie, moje e, rozsady bardzo przyszalały, jeśli chodzi o wilki, więc te wilki usuwamy. Czy możemy usuwać wilki nożyczkami? Ja usuwam akurat nożykiem do tapet, bo tak gdzieś jest mi wygodnie. Możecie je ustrzykiwać palcami, ale pamiętajcie o tym, że <laughs> będziecie mieć palce całe z pomidorów i to będą pofarbowane. Tu z boku się też wytworzył pęd, na którym już widać, że się pojawiały, no, oczywiście się nie chcę wyostrzyć, widać, że się pojawiały powoli pąki kwiatowe. Usuwamy ten pęd. Ja nie chcę mieć na tym poziomie żadnych pomidorów, więc po prostu przycinamy to. Czasem te sadzonki po obcięciu tych wilków wyglądają stosunkowo tak łyso i mizernie, ale nie przejmujcie się, pomidor będzie wytwarzał kolejne, kolejne sadzonki. Także kochani, ja się biorę za obcinanie wilków. Krzaków mam prawie sto do obcięcia, więc dzisiaj będę miała fajne zajęcie. Ręce będą mi pachniały pomidorami, no ale musimy gdzieś te pomidorki i inne rośliny pielęgnować, żeby po prostu mieć owoce. Napiszcie mi, jak u Was wygląda rozsada pomidorów, czy też walczycie z yy, plagą mrówek i ślimaków, bo u nas jest tego bardzo dużo. Jak widzicie, u mnie tu już latają zapylacze. Muszę im otworzyć drzwi, żeby się biedaki nie poparzyły w tym tunelu, bo dopiero jest, tak jak mówię, wcześniej rano, bo jest po szóstej, więc będzie naprawdę dzisiaj gorący dzień. Życzę Wam udanego, pięknego dnia. My z Carterem już wychodzimy z tunelu, idziemy do drugiego, zobaczyć, czy tam też dużo pracy nas czeka. No i pozdrawiam Was gorąco, napiszcie, co Wy robicie ze swoimi pomidorkami, na ile pędów je prowadzicie, jak to u Was wygląda. O, a teraz dostrzegłam, to nie widziałam dopiero jak wychodzę. Zobaczcie, ile tu już kwiatów jest na pomidorze. Przepiękny. I to jest matka Rosja, więc rosyjski pomidor wielkoowocowy. Pozdrawiam Was, kochani, życzę Wam udanego, cudownego, słonecznego, ciepłego dnia. Całusy, pa pa!